Yo, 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 witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek z Case Haga, łapka, komentarz, subek z dzwoneczkiem, skinek do zgarnięcia, kodzik lin w tym miejscu, 20% do wpłaty, no i oczywiście widzu 4 zł na start. Lecimy sobie dzisiaj z bitwami na skrzyneczki Black Week, mamy tutaj promocję jeszcze na te skrzyneczki, przypominam oczywiście, żebyście wbijali na Discorda, dwa filmy dziennie, otwieramy sobie na starcie free case'iki, wjeżdżamy sobie w nie, zobaczymy, co z nich wypadnie, no i widzu, co najważniejsze, co najważniejsze, przypominam, że wyniki dzisiejszych i ostatnich, czyli z wczoraj odcinków będą jutro. Znaczy nie jutro, a dzisiaj wieczorem w filmie. No i teraz będą tak co 2 dni, więc macie dłuższy czas na wbijanie na wszystkie filmy, żeby sobie zgarnąć skina. I to tak piszę, że przez tydzień będzie, bo montażysta sobie pojechał na wakacje i wstaweczka będzie po prostu rzadziej. Ale wyniki takich zawsze, po prostu. Tak o. Dobra, Goldzik, Silver. Dobra, wjechaliśmy, trochę budżetu zdobyliśmy, ale jeszcze punkty eventowe, widzowie. Marketplace'ik, arabeski, raz, wjeżdżamy. Zobaczymy, co arabeska da. Crimson Web, okej, mogło być lepiej. Dobra, no jeszcze jedną jest stać. Arabeska? Uuu, zafirowało obok tego White Lotusa. Howla. Dobra, 1 200 000 punktów. Jakieś skiny jeszcze? Tutaj do baja? Nie. Skrzynki? Arkana. Kliknijmy. Pewnie da lepiej niż tamte. Nie myliłem się. Nie myliłem się. Dobra, wjeżdżamy. Jedna bitwa dzisiaj. Joker mode. Jingle dingle. Hot price. Wakatek. Tak wszystko po prawej. Wszystko po prawej wjeżdżamy, patrzcie. Wszystko, do prawej wszystko. Raz, dwa, pyk, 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 pyk. Co będzie? Pyk, do prawej do końca zjeżdżamy. I na tyle, co będzie trzeba kliknąć. Pyk, pyk. Co pod myszkę się klikło? To się klikło. O, chyba będzie idealnie na dyszce, co? No, nawet mogę tutaj, tak kliknąć. 1 na 1 dzisiaj wjeżdżam. Ja mam czute, ja mam czute, jak ja mam czute, to jest kliknięte. Wjeżdżamy. 28 skrzyneczek aż mi się klikło, 28 rzędów, lala, zaczynamy od korony na pierwszej skrzynce. W ogóle pierwsze skrzynki <laughs> chyba wydaje mi się, że będą najważniejsze. Nie wiem, czy coś tam jest jeszcze. No, zaczynamy od Gangnira. Zaczynamy od Gangnira. Attention, attention, Ruby, Ruby, okej. Skeletonik lepszy, ale to zawsze coś. Zawsze coś. Korona po środku. Tutaj karambicik Fate. Najważniejsza korona będzie na Howlu. Na Pompa Team. Na Voxie też będzie ważna. I tam w sumie, tam te pierwsze skrzynki niby ważne, ale tam dalej też są jakieś fajne skrzynki. Ten Voxik, Nitro jest jeszcze z White Lotus. O cholipka. Co tu sypło? Powiem tak, już jest potężnie tutaj. Już jest potężnie. No tutaj botowi, kurczę, z tej skrzynki dało Hyperbestię, nie? Unlucky mega na tutaj dla bota i samu. No ale tutaj Hugo w te boty. My tu musimy dostać. Teraz Nitrowi trójka, korona po lewej, let's fucking go! Butterfly Tiger Tooth. Wszędzie dobrze, a po prawej najlepiej.
Woksik, bez korony. Tylo, Tylo dzisiaj Parivision zdominowało na Majorku. Okej, mamy koronę i to na jednej z ważniejszych skrzynek, AWP Prince po prawej, tutaj gówno rękawiczki. No jakby wpadł taki holik, byłoby dobrze. Dealorka, też nieźle, 42. No i nadganiamy, nadganiamy, dwie dyszki brakują tutaj. Ho po koronce, tylko że tutaj ta koronka nie jest jakaś taka najważniejsza, tutaj Desert Hydra jeszcze będzie w opcji. Jest jeszcze Circus z opcją na Safire'a. No i ostatnia, Knife Joker i tam jest jeszcze AK-47. Trochę do nadgonienia jest, szczerze mówiąc, a tutaj te skrzynki są już dość tanie. Więc tak szczerze, nie wiem, jak to będziemy mieli dogonić jakiś Powiedziałbym, że ta bitwa jest przegrana ogólnie. Tak szczerze. Powiedziałbym, że jest przegrana w tym momencie. Ale no tutaj jest Call Me Joker niby, Tiger Tooth. Tutaj jest jeszcze ten Call, no właśnie Call Me, Gold Nova. No Candy Shop raczej tego nie zrobi. Babuszka i Cyrkus. Babuszka i Cyrkus będą najważniejsze. Fox. Fenka da? Fenka i wtedy 15. Brakuje. No dobra. Tutaj dwójeczka jest. 3800 też w sumie dobra. To też nie jest tak źle. Idziemy dalej. To jest w ogóle <laughs> dwie dyszki różnicy nad tamtym skinem. Dobra, M4. Nadganiamy, nadganiamy. Lecimy, lecimy. Nie ma co, nie ma co. Nie ma co. Ostatnie skrzynki, ostatnie skrzynki zaraz, no. 8 skrzynek. Tutaj, ulala, ale sypło. Digielek, tu X-rayek. Dobrze, że to nie jest top drop. Butterfly po prawej. Po prawej to niech se goni. Po prawej to już nie ma opcji raczej. Print Stream. Print Stream. 6300 za Lit Muzeo? To jest żart jakiś. To jest trollerka chyba. Candy Shop nie chce nic tutaj dostać dobrego. No i babuszka teraz, proszę, babuszkę, daj mi babuszka i cirkus, babuszka i cirkus. Okej, Imminent Danger. Ale to jest 13 nadal do nadrobienia. White Lotus lub Butterfly Knife Fade. White Lotus lub Butterfly Knife Fade. Po lewej stronie. Proszę. No Panterong, szóstka. GG. Przegraliśmy tę bitwę w tym momencie. Niestety, niestety. Raz się, widzowie, przegrywa, w moim przypadku raz się przegrywa. Bitwa dość konkretna, gruba była, no ale niestety nie dała. Przypominam, oczywiście widzimy się w jeszcze jednym filmie dzisiaj. Strzała.